Witaj, w tym krótkim materiale opiszę Ci, co to jest stop loss. Stop loss pozwala na zamknięcie pozycji na określonym poziomie przez inwestora. Nikt przecież nie jest w stanie być przed komputerem 24 godziny na dobę i śledzić zmiany kursów. Mając otwarte pozycje, zawsze musisz zabezpieczyć się przed zmianami kursów. Chodzi o to, aby podczas Twojej nieobecności otwarta pozycja zamknęła się ze stratą, którą jesteśmy w stanie zaakceptować. Pokażę Ci teraz na przykładzie platformy MT4, jak otworzyć zlecenie z stop lossem. Klikamy prawym przyciskiem myszy Handel, nowe zlecenie. Następnie decydujemy się na wolumen. Może być to przykładowo 0,1 i jak widzisz, mamy informację o stop lossie. Możemy ustawić stop loss przykładowo na poziomie 1.32190. To jest poziom, który sobie przed chwilą zaznaczyłem. Otwieramy transakcję przykładowo na sprzedaż i jak widzisz, zlecenie zostało zrealizowane. W tym momencie, jeżeli cena poszłaby przeciwko nam, czyli do góry, zlecenie zostanie automatycznie zamknięte. Jeśli chciałbyś uzyskać więcej darmowej wiedzy, bardziej szczegółowej, zapraszam Cię do linku poniżej.